Jeśli jesteś tak samo jak ja, totalnie zakręcony na punkcie motoryzacji, to powinieneś subskrybować ten kanał. A zabiorę Cię na niezwykłą motoryzacyjną przygodę. To tu zobaczysz niezliczoną ilość motoryzacyjnych projektów. To tu zobaczysz wszystko, co najnowsze w motoryzacji. Piękna, co? Szykujemy dla Was materiał o niej, o Z4 MQP, samochodzie niezwykle kolekcjonerskim, samochodzie, którego wyprodukowano nieco ponad 4000 egzemplarzy, a właściwie w tej wersji z kierownicą po lewej stronie ta liczba jest podobno poniżej 2000 egzemplarzy, więc w ogóle jest takim absolutnym białym krukiem i jest prawdziwym BMW serii M. I przygotowujemy ten materiał dla Was i powiem Wam szczerze, że sam jestem niewiarygodnie zaskoczony tym samochodem. O, muszę chyba odjechać. Postawiłem ładnie, żeby samochód ładnie się prezentował, a to miła pani ominęła. Dobra, przepraszam serdecznie. Jestem sam niewiarygodnie zaskoczony tym samochodem, bo zawsze marzyłem o BMW Z4M i powiem Wam, że zrobiliśmy już dzisiaj troszeczkę zdjęć i parę kilometrów tym samochodem i mam swoje niezwykle ciekawe spostrzeżenia. Czy ten samochód jest warty tej walizki pieniędzy, którą dzisiaj kosztuje, bo takie egzemplarze kosztują nawet 70 tysięcy euro, a przypomnę Wam, że całkiem niedawno te samochody można było kupić poniżej 100 tysięcy złotych. Ale ma najbardziej niesamowity i ma najbardziej legendarny silnik BMW. I to jest jedno z zaskoczeń, o którym zacznę Wam opowiadać, kiedy będziecie oglądali ten materiał, a to będzie prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu. Robert, weź stań tak, żeby pokazać jego sylwetkę z boku. I nie chodzi mi tylko i wyłącznie o całą linię, bo nie wiem, czy wiecie, że to jest samochód zaprojektowany przez Polaka. Więc to jest w ogóle super, jest absolutnie patriotyczny motyw. Auto wygląda jak milion dolarów, jest przecudownym, prześlicznym samochodem. Ale teraz popatrzcie, jak stamtąd patrzycie, silnik kończy się w tym miejscu, a zaczyna się w tym miejscu. A tutaj jest strasznie dużo miejsca. On nie jest przesunięty do strony kabiny. To nie jest tak, że ten samochód jest zbudowany w takim absolutnie wyścigowym sznycie. Powiem Wam, że jestem bardzo zaskoczony wieloma rozwiązaniami technicznymi i o tym wszystkim Wam opowiem. Nawet w Viperze zwróćcie uwagę, że ten motor zawsze przerzucony jest maksymalnie do końca. We wszystkich tego typu samochodach z serii Ferrari czy jakimkolwiek innym middle front engine, czyli przerzucony za tą oś z tyłu, żeby ta równowaga i stabilność tego samochodu była najbardziej taka wyczuwalna, żeby on w miarę dobrze się słuchał. A tu?
Kurde, jest kompletnie inaczej. No właśnie, a jak mówimy już o Viperze, to ten silnik do Vipera niedługo będziemy wkładać i on faktycznie jest troszeczkę bardziej odstawiony i troszeczkę bardziej oddalony. Będziemy wkładać ten silnik, bo dla mnie Przemek, czyli nasz motoryzacyjny Rychu Peja, dzwonił wczoraj i mówi: naprawdę ja nie żartuję, w tym miesiącu, właściwie to już za chwilę, umawiaj wkładanie silnika, bo ja właściwie mam już wszystko pospawane i przygotowane. Czy tak jest? Zobaczycie za chwilę, ja też razem z wami będę oglądał ten materiał, bo też jestem mega ciekaw i też nie widziałem tego wcześniej, czy ten najważniejszy element Vipera już jest i czy faktycznie to oznacza, że może w tym roku nawet jeszcze wyjedziemy tym samochodem. Pamiętajcie oczywiście o linku Mubi, który znajduje się pod spodem. Pamiętajcie o tym, bo każdy z nas musi ubezpieczyć samochód. A z ubezpieczeniem OC tym obowiązkowym trochę jest tak, że chcemy przede wszystkim mieć jak najtańsze ubezpieczenie OC, bo to jest najważniejsze. Więc wchodź, o, i żeby było aktualne. Więc zobaczcie, czy w porównywarce Mubi nie ma lepszej oferty niż macie dotychczas. Samo zobaczenie absolutnie nic nie kosztuje, a może się okazać, że jest lepiej, tym bardziej, że stuwa wróci na wasze konto i będziecie mieli stówę za każdą polecajkę maksymalnie do 2000. Korzystajcie z Mubi i chodźcie, oglądamy wszyscy razem teraz materiał z Vipera, bo faktycznie jestem ciekaw, jak to udało się Przemkowi poskładać.
Dzień dobry, 14, kawka wypita, a w Viperze rama zamontowana. Tyle się w tym tygodniu u nas w Nowym Dworze wydarzyło, że rama została zamontowana. Spawana, jestem w trakcie szlifowania tych spoin, bo na to się zdecydowałem, bo po tym drucie samoosłonowym te spoiny niezbyt ładnie wyglądają, a chciałbym to zrobić estetyczniej niż robiła to fabryka. Więc poprawimy fabrykę. W tym samochodzie poprawić fabrykę to akurat nie jest problem. Więc może Wam pokrótce opowiem, jak to się robiło. Otóż ten drut samoosłonowy nie jest żadnym, nie wiem, egzotycznym elementem, nie wiem, cudem spawalniczym, nawet taki, rzekłbym powiedzieć, że dość upierdliwym, mało estetycznym, ale tak jak fabryka chciała, więc zrobiliśmy zgodnie ze sztuką i tak dalej. Także teraz czeka mnie jeszcze po prostu polakierowanie tych wszystkich spoin, które pewnie tutaj widzicie. Ciężko jest, czekaj, może podniosę pokrywę. Czekaj, czekaj, chwila, moment. A, idziemy zaraz te halogeny. <laughs> I tak to, kurczę, samemu ciężko jest to zrobić. Słuchajcie, no i tak tutaj troszeczkę będzie bardziej to widać, że te wszystkie elementy, w których ona była po prostu montowana, już są zrobione. Jeszcze czeka mnie tutaj spoina, ale muszę go ściągnąć z podnośnika i wtedy sobie spokojnie dojdę. Więc tutaj, tu gdzie można było dojść i z tamtej strony ten etap pracy już jest zakończony na stałe. Chciałbym Wam jeszcze przypomnieć, od czego cała ta historia się zaczęła i co Patryk musiał przejść z Viperem, żeby osiągnąć jak gdyby pełnowartościowy samochód, który będzie dopuszczony zgodnie z przewidywaniami producenta do ruchu. Otóż przypomnę Wam tylko to, że ta naprawa była przeprowadzona zgodnie z zaleceniami firmy Dodge Chrysler. Posiadamy od nich rysunki całe montażowe, w których miejscach ona była łączona, jaki drut. Przypomnę Wam również jeszcze o składzie chemicznym. Patryk robił prywatnie, że tak powiem, samemu skład chemiczny tej budowy ramy. Także można sobie po prostu mieć wgląd na to. Na to mamy wszystko w pierwiastkach podane. Potem mamy oczywiście jakim drutem to łączyć. Już nie chcę się powtarzać, ale są też nowi widzowie na kanale Patryka, którzy być może o tym nie wiedzieli. Więc połączenie tej ramy zostało zrobione w sposób prawidłowy, zgodnie z zaleceniami producenta i można spokojnie sobie to jak gdyby nie powoduje to, że ten samochód stracił na wartości. Był uszkodzony, zostało to naprawione. W samochodach ciężarowych też naprawia się ramy, więc i my żeśmy naprawili ramę. A dokładnie element wymieniony jest takiej wielkości. To było wymienione. Mieliśmy uszkodzoną ją tutaj. Została docięta tam na takich zakosach i tak dalej, i tak dalej. Także, że o widzicie, tutaj już mi roślinność zaczyna rosnąć. Tutaj są wycinki nawet gdzieś, o tutaj są wycinki ramy, które pojechały właśnie do składu chemicznego. Górna podłużnica, dolna podłużnica też gdzieś była wycinana, albo większy element nawet pojechał. Potem badanie spawów, spoin i tak dalej, i tak dalej. I na tym historia się zakończyła. I powiem Wam, że to wcale nie jest lot w kosmos przełożenie tej ramy. Nie potrzebujecie mieć ramy takiej jak do prostowania samochodów. Wystarczy zbudować sobie, wypoziomować samochód i zbudować sobie, bo samochód pod spodem jest płaski. O tym niejednokrotnie już mówiłem. O, kot Teodor. Cześć, kocie Teodorze. Niejednokrotnie Wam mówiłem, że nawet rama taka do naprawy samochodów utrudniać będzie, bo nie będziecie mieli dojścia do dolnych podłużnic. Także można zbudować sobie częściową ramę pomocniczą i ona w zupełności wystarczy.
Prosty, prosty, prosty jakiś laser i przekątne, które są w instrukcji obsługi. Możemy Wam również też to udostępnić, też to nie jest żadną tajemnicą. Najfajniejsze jest to w tym, że wszystkie wymiary podawane są w milimetrach, co strasznie jak gdyby ułatwia, że nie trzeba tego z cali na milimetry przeliczać. Oni to po prostu zrobili w milimetrach, bo firma Fabco, z tego co wiem, w Kanadzie produkowała dla nich te ramy. Także zakończając ten pewien etap naprawy tego Vipera, naprawdę nie jest wcale to takie trudne, jakby się miało wydawać. Jak niektórzy opowiadali, troszeczkę nas straszyli. Przeżyliśmy to i super. Także nie bójcie się naprawiać Viperów. Zanim polakieruję, będę starał się zabezpieczyć to od wewnątrz antykorozyjnie. Z czego fabryka nie robiła, bo mam tutaj element tej ramy z drugiego samochodu i mogę wam pokazać, oni w ogóle niczym tego nie zabezpieczali. Ani woskiem, ani niczym. Widzicie? I to też ma około tam 25 lat czy 20 i nie skorodowało. Znaczy, tak to jest estetycznie wykonane. O, po prostu tak robią, a my zrobimy to lepiej. Więc pójdzie do środka, będzie rozpylony podkład epoksydowy i na to wosk jakiejś dobrej, dobrej jakości, żeby on tam cały czas był po prostu dość w takim stanie płynnym. Zawieszenie już jest też skończone. Jeszcze muszę założyć drążek stabilizatora. No i teraz przechodzimy do tej najfajniejszej części, do halogenów, słuchajcie. Wiem, wygląda jak z białym zębem, ale powolutku zaczynam wdrażać już montaż wstępny tych halogenów, o których żeśmy z Patrykiem razem mówili. Budzi to wiele kontrowersji z tego, co czytałem komentarze, ale spokojnie. Dajcie nam zaufać i będzie naprawdę fajny projekt. Mam jeszcze takie pytanie do Was, bo nie wiem, czy zadawałem. Ponoć ktoś w Polsce miał formę do laminatu, do zderzaków z laminatu. Jeżeli znacie kogoś takiego, albo może ktoś też ogląda, to proszę napiszcie w komentarzach. Dużo nam to ułatwi pracy, bo muszę po prostu, tak jak rozmawialiśmy, muszę go po prostu odtworzyć, ściągnąć z niego formę i po prostu z formy dopiero zrobić po prostu nowy zderzak. Więc a propos tych halogenów, może Wam wytłumaczę, że te halogeny będą wewnątrz, one nie będą na zewnątrz, tylko będą po prostu wmontowane bardzo głęboko, a będzie je zasłaniała po prostu poliwęglan Żeby było tak jak w oryginale, które jeździł w Le Mans. Także w następnych takich fajnych rzeczy poprosiłem Patryka, żeby umówił już montaż silnika do tego samochodu, bo w połowie września chciałbym, żeby on już pojechał sobie do Warszawy, a ja wtedy konkretnie zajmę się tym zderzakiem i pokrywą silnika. Pokrywa silnika zostanie przecięta w pół, czyli to jest takie jak gdyby wewnętrzna część zostanie oddzielona od zewnętrznej, bo ona również jest połamana, ten szkielet wewnętrzny. Jest to dość pracochłonne. Na razie nie chcę tego robić, bo będę miał milion puzli i będzie mi to bardzo ciężko zmontować, więc skupiam się nad tym zderzakiem. Zderzak sobie wyprowadzę, spasuję sobie reflektory. Samochód pojedzie do Warszawy na montaż silnika, a ja wtedy wezmę się za pokrywę silnika. Taki jest plan. Mam nadzieję, że plan utrzymamy i terminowość na razie nam się też udaje utrzymywać, z czego mam nadzieję również jesteście zadowoleni. Z takich bieżących rzeczy, no to o kołach wiecie, amortyzatory są pomontowane, polakieruję to, no i powolutku, powolutku, słuchajcie, no chyba będzie. Może w październiku dźwięk silnika słychać? Z czego bym się bardzo cieszył. Także no tyle jest na dzień dzisiejszy tych wieści nowodworskich i widzimy się w przyszłym tygodniu. Z tego co wiem, to ma być Patryk, na pewno wtedy będzie bardziej, bardziej ciekawie i będzie więcej szczegółów. Także dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam i życzę, nie wiem, tyle samo zadowolenia, ile ja mam dzisiaj.